Ja siemaneczko, z tej strony HackBedwars, witam was w moim kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj sobie gramy w Bridges z Grześkiem. Przywitaj się.
Siema.
No i jak widać, Grzesiek się trochę podszkolił albo zdenerwował, bo graliśmy na jedynkach i go ciągle zabijałem. Chyba. O. Dawaj te skakuj.
No ja, to jest mój Wojt.
<laughs> Nie wnikam, co on gada, ale mniejsza. <clears throat> I przepraszam, że nie było tyle dni odcinka, ale jeden dzień się uczyłem Godbridge'a, chyba dwa, i dlatego nie nagrałem, a resztę to było to, że YouTube jakby mi nie, nie umiałem wrzucić na YouTube'a odcinka. No oczywiście, co wam chciałem powiedzieć, jakby w ogóle dotrwaliście do tego momentu, bo powiedzieliście, no dobra, kolejny nudny odcinek z Pawłem yy, na Bridges, że nagrywam O B S-em i mam taki challenge, że jak przegramy, to kończę odcinek. Pierwsza arena jest rozgrzewkowa. Mówię to, dru- mówię to pierwszy raz, więc słuchajcie. Yy, jeśli przegramy je- pierwszą arenę, to pierwsza arena jest rozgrzewkowa, więc jakby ona się nie liczy, nie? Bo my tak nie graliśmy bardziej w Bridges dzisiaj, bardziej w Bedwarsy.
Daj mi. To za lamus, no ja
No Boże, no ja, ja nie wiem, dlaczego ja wpa-
Musimy sobie teraz obydwóch porozdzielić.
Ej, zabrałeś mi.
Gosiu, weź nie przesadzaj sobie, nie? No i ty ile masz kili?
Yy, cztery. A ty ile?
Nie mogę skoczyć. Yy, ja też.
Dobra, jednego już się nie załapałem. No ale nagrywam O B S-em i jest jakoś tysiąc osiemdziesiąt Full H D, e, F, H D. No i jak ktoś chce sobie dać na Full H D.
Czekajcie, nie skacz, nie skacz, nie skacz, nie skacz.
Ja sobie tylko kilki. Ty wskocz. Dobra, G G's. G G's. A, no za niewłaściwą mowę nie mogę gadać. <laughs> Nie wnikam, co my mówiliśmy na początku. No i teraz nie ma jakichś cheaterów, bo dosłownie na tamtym testowo nagrywaliśmy, to byli na trzech arenach cheaterzy. Na jednej wygraliśmy, a na dwóch zlifowaliśmy.
No ej, no i cały czas mi stawiasz bloki, nie?
Właśnie o to to chodzi, żeby ludzie się blokowali na te bloki. A zapytacie się, dlaczego ja tak robię. Żeby ludzie się mogli blokować w bloki.
No i cały czas nie bugujesz, nie no kurde.
Już musiałem, Grzesiek, nie dałem ci, bo oni już byli u nas. O, widzisz, jeden już wpadł. Jeden ma Lunara, ale jest mega słaby. Dobra, ty leć pierwszy. Lecisz?
No lecę.
<laughs> Jak ty tak naprawdę... O, jest ten Tajta! Z nim też możemy nagrać na trójkach. Robi Godbridge'a jeden. O nie, wyszedł ten Tajta. Wyszedł. Pozdrawiam cię, mordo, bardzo serdecznie.
Przecież jest cały czas.
Tajta, mój kolega. Dobra, załatwiłem tego, co cię załatwił.
Mm.
A ja ci zostawię tego Wojda jednego, nie? Leć, leć, leć.
G G.
A, no, mowa brzydka, nie? Zapominam. Na razie jest easy ten challenge, nie Grzesiek?
Mhm.
No i napiszcie, czy jest lepiej, żeby nagrywałem na O B S-ie, czy na innej, na przykład na Nvidii, czy na normalnym Windowsowym, nie? Ale moim zdaniem chyba na O B S-ie będzie najlepiej i będę mógł streamować. Raczej teraz też będę mógł streamować jakby.
Jutro stream, stream wlatuje.
Jutro?
Nie no, żartuję.
Nie no, może jak się nauczę już streama robić, to będzie, ale no patrzcie oczywiście. No i co, jak dotrwaliście do tego momentu, to na pewno możecie być moimi już widzami, nie? Więc możecie zasubskrybować, zalajkować. No i będzie miło. A, no dobra. O, wyszli. A. Czemu ja zapamiętam, o, nie, nie pamiętam o tej mowie? No i zmuście Grześka, żeby zainstalował Lunara.
Nie.
W komentarzach zmuście go. Seba, jak to oglądniesz, zmuś go, bo pamię... na pewno wiesz, jak ci się zmieniły F P S-y. Proszę, napisz mu. Naprawdę bardzo dużo się zmieniły F P S-y u Seby. O, ale teraz pospamiłem tymi blokami, jak normalnie na maksie. Dobra, ja wojdam, bo jeden już jest prawie u nas. No wiedziałem, dobra. Ale, zabi- ale szybciej byłeś.
Teraz.
Nie gram w to.
No ja już spadłem. Ale to nie są jacyś cheaterzy czy coś.
No to jest jakieś tu są... Ocena Krystyna walisz to na łeb. No co?
No co? Czemu ja ciągle spadam? Nie no, jestem nubem na odcinku.
Ocena Krystyna!
<laughs> No co za kretyn. Nie no, ludzie z Coxcrafta to są kretyni.
Gościu, no co to za cheater jest po prostu? No powiedzcie mi ludzie, co to za cheater? Bo ja nie wiem.
<laughs> No nie, no dobra, jestem takim kurka nubem. <laughs> Na odcinku...
Rysiu, gdzie idziesz? Rysiek! Stanisław. O mój kij. Ile masz kij?
Jeden.
Jeden. Co to było w ogóle?
Ale strefa poleciała, już mam dwa. Stanisław Di Borgo. Jeden mój.
Drugie moje. No eee. Czemu tak skaczesz? Przecież ja miałem już kija.
Jakiś kaczuś mnie załatwił. Brzydkie kaczątko, pier... S! Dobra, teraz ostatniego ci zostawię. Leć. Na sprincie.
Nie, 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 nie.
Ochronię cię jakoś.
Co? G G. G G.
A, no zapomniałem. No i zasadę wam dam jedną, że jak... Jak przekroczy nasz, jak przekroczymy czternaście minut, to od razu challenge się zakończy. Na nagraniu jak będzie czternaście minut, nie? No i nie będę wam robić żadnych cięć, bo myślę, że to jest trochę kłamstwo, że na przykład jedną arenę przegraliśmy, no i było cięcie, nie? Na tej arence. No jakby byłem słaby, to by tak zrobiłem, ale... Na razie to... To ale ty, ty wyglądałeś naprawdę jak skill aurą. Ty tak kręciłeś łbem.
No teraz tak, bo przedtem nie robiłem.
Ej, w ogóle on się zbugował w wodzie.
Ja nie wiem, dlaczego mam tak popsute tego.
Odsuń się, odsuń się! Panie, no panie!
O, jaki klacz! Jaki klacz! Jest, mamy Wojda.
Psuje pan wszystko.
Ja?
Tak.
A niby czemu?
<laughs> Bo jesteś Andrzejem Dudą.
Ale Andrzej Duda jest dobry.
Nie, nie jest chyba. Co?
Ja właśnie nie wiem, ja go nawet nie widziałem, nie?
Odsuń się, no Paweł, bo ja nic nie widzę. Ja potem nie mogę kupić na filmach.
<laughs> Ale ty nigdy nie koksisz.
Odsuń się!
Grzesiek, ale jest problem, ale ty nigdy nie koksisz.
Zostaw lamusie, nie
<laughs>
Co za kretyństwo? Napiszcie y, znicz w komentarzach.
No dajcie, dajcie. Możecie spamować, bo to poprawia zasięgi, więc spamujcie.
Stój, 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 nie, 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 nie idź. Ej, bo tak się robi. Nie gram w to.
Ale ja w to gram. <laughs>
W to gram. No lubię.
No i napiszcie w komentarzach, czy by chcieliście ze mną zagrać, bo też jest taka opcja. Jak wam bardzo zależy, żeby ze mną zagrać, to jak chcecie, to tak. No i ja mam plan w przyszłości, jak dostanę jakiegoś donate'a na live'ach, to będę robić e, mój serwer. Jakby mój serwer survival, raczej survival, tam będzie...
Ej, stój, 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 ja, ja, ja.
A, bo ty chciałeś, zapomniałem, no dobra. Napiszcie...
Ile masz kili? Ile masz kili?
Za dużo tego napiszcie. Dobra, ty teraz.
Ile? Masz kili.
Ja mam cztery i cztery wojdy. No wpadnij dobrze.
I
No znowu zapomniałem. A. Dobra, to będzie ostatnia arena. Szybko ją trzeba ugrać, bo... No... No już tu mi się zbliża. Nie wiem, czy będą cięcia na... O, dobra, mamy jakiegoś lunarowca. Wreszcie równy przeciwnik. Dobra, zobaczymy, czy to są ezy. Nie, no dobra, to są ezy. Najgorsze nuby na świecie.
co, no ale oni nawet z tyłu ciągle.
Myślisz, że mnie załatwisz?
Odsuń się. Ja tu idzie koks, no. Nie mam czasu na takie głupoty. No odsuniesz się kiedyś.
No.
Człowieku, przecież to jest taki S, jak dupa szmata. Dobra, nic już nie mówiłem.
Yes! Oh my god! Oh my god! Co to było? Nie wiem, czy będzie cięcie, bo mówię wam, mam już dużo nawet minut tego, tego materiału.
Koniec już u nas. G G. Ej, czy dopiero jeden wojk mamy?
Jak... No. Nie, to będą musiały być cięcia, nie wyrobimy się. W dwie minuty się nie wyrobimy. Nawet w minutę.
Dawaj, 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 szybko.
Jakby miałem jednego, to by wpadłem, ale...
No ja nie umiem w to grać.
To nie, że nie umiesz, tylko się dwaj zebrali i jakoś, kurde, umieją. Znaczy oni ni nic nie potrafią.
To sobie zapuścimy śmieci. No, czekaj, trzeba tak, no bo tak można śmieci.
Dobra, szybko, Grzesiek, szybko musimy. Bo mamy tylko minutkę do piętnastu minut.
Może teraz ci się przedłuży czas, co?
No. No już jest czternaście minut. Powinienem kończyć, ale jakoś to spróbujemy wygrać. Mamy minutę. O kurka, ale czas będzie.
Nie, teraz rekord świata. Dwie minuty.
I jeden wyszedł. Jeden wyszedł, mamy G G.
Dobra, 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 G G, G G, G G.
Już ci nie daję, wiesz, bo ja szybko chcę. Wyrobimy się, trzydzieści sekund.
Dobra, G G, ja żyję.
S. Dobra, G G's. Dobrze, więc to by było na tyle, więc siemaneczko, serdeczne pozdro i cześć. Pamiętajcie, że będą też live'y. Pa, pa.